Dzień dobry, <laughs> witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, po raz kolejny zjawiłem się na Teneryfie. Wróciłem do mojej starej jaskini, ale to jest dłuższa historia, proszę Państwa. Otóż wczoraj, przedwczoraj wylądowawszy na lotnisku w Teneryfie, zdecydowanie lepiej przygotowany niż rok temu, miałem już zaklepaną jaskinię dzięki uprzejmości mojej sąsiadki, która wcieliła się w rolę yy, agentki nieruchomości. I wróciłem na stare śmieci, że tak powiem, czyli do mojej starej jaskini, której wam nie pokazywałem niestety w, w poprzednim sezonie, ale naprawimy ten błąd, pokażę ją dzisiaj. Także zapraszam do oglądania. Historia ma naprawdę ciekawy przebieg. Sytuacja była tak dynamiczna, że sam byłem w szoku. Naprawdę wiele się wczoraj wydarzyło. Pozdrawiam i zapraszam. Dobrze, zatem wracając do konkretów. Taki zastał mnie wczoraj widok. Oprócz tych wszystkich rzeczy przyszedłem, była gotowa dla mnie pościel. Oczywiście była ładnie rozścielona, równiutka. Poduszeczka, tutaj troszkę moich rzeczy. Ja w tamtym roku tutaj miałem dwa materace, ale nie ma co narzekać, jest zajebiście. Nie miałem lusterka, to jest lusterko, tutaj półeczka, kucheneczka, także proszę Państwa, taki apartament mnie zastał. Tutaj mam garderobę, której też nie miałem rok temu. Także jest spory upgrade. Jest jeszcze moja moskitiera sprzed roku, także bardzo miło, bo komarki tną czasami. Tutaj jest strefa taka, gdzie można sobie umyć ząbki. Tutaj sobie można położyć kosmetyki. Tutaj można napluć po umyciu zębów. Jak widać, już jest ładnie naplute. Także tak wygląda moja, mój apartament, który mnie zastał dzięki uprzejmości mojej kochanej sąsiadki, która mi tutaj wszystko załatwiła. A jak wiadomo, nie jest to takie proste, ponieważ jest tutaj sporo ludzi, którzy bardzo chętnie przyjeżdżają i korzystają z gościnności tych grot. Lecz groty są bardzo często zajęte. Dobra. Także widzimy się za sekundę w następnym miejscu, w którym opowiem wam już całą historię. Dobra, wracając do <laughs> mojego lądowania, było bardzo ciekawe, ponieważ w tym roku wziąłem sobie bagaż, wziąłem jakieś kilka fajnych, potrzebnych mi rzeczy do kempingu, jakiś materac turystyczny, jakiś hamaczek z moskitierą, gogle do nurkowania, jakieś płetwy i tak dalej, linę. Także w tym roku jestem bardzo zaopatrzony.
I wyobraźcie sobie, że wylądowałem o godzinie osiemnastej. Musiałem czekać z godzinę na autobus, ponieważ była taka kolejka, że yy, musi, musiałem ją zabrać dwa autobusy, po czym jeszcze yy, zostało sporo ludzi, także musieli czekać na trzeci. I dotarłem do miejsca docelowego, z którego musiałem udać się na piechotkę pod górkę z tą walizką, jedną dużą, piętnastokilową, plecakiem i jedną małą walizeczką. Wyobraźcie sobie miny tych ludzi, widzących mnie ciągnącego walizkę na jednym kółku, bo jedno mi się urwało, na szczycie góry w nocy, totalnie w ogóle w długich rzeczach, w dżinsach, w polarze. No na pewno sobie myśleli nieźle. Także dotarwszy na miejsce, zobaczyłem ten materac i pierwsze co zrobiłem, to przywitałem się z sąsiadeczką ukochaną i położyłem się spać. Jako że już tutaj trochę ludzi znam, no to yy, odezwałem się do Zdzicha. I umówiliśmy się ze Zdzichem, że do niego wpadnę pogadać. No i poszedłem sobie na plażę, zresztą był jakiś short wczoraj z tej plaży, poszedłem sobie na zakupki, kupiłem sobie internet i zawitałem do Zdzicha. Jakże się zdziwiłem, gdy okazało się, że Zdzichu nie ma nikogo, kto będzie mógł siedzieć i pilnować, że tak powiem, jego willi. I jako że troszkę się ze Zdzichem znam, Zdzichu zaproponował mi, żebym to ja został tą osobą. No, powiem wam, że to jest naprawdę wielki zaszczyt, że mogę jako osoba na tyle zaufana, że mogę tam zostać. Będę miał dostęp do prądu, będę miał dostęp do wszystkich dogodności, które się tam znajdują. Także za chwilę udamy się do Zdzicha. Pokażę wam całą willę, bo dostałem zgodę. Będę wam pokazywał różne rzeczy i zastosowa- rozwiązania, które on tam zastosował, żeby sobie w miarę cywilizowanym sposób żyć. I mam nadzieję, że was to interesuje i zostaniecie ze mną na dłużej. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Troszkę wczoraj się przytrenowałem, bo z, po takim długim przestoju nic nie robienia zacząłem łazić cały dzień i wieczorem pomagałem jeszcze Zdzichowi jakieś rzeczy nosić i po prostu spociłem się niemożebnie i do tego jeszcze troszkę zawiało chłodem, bo jak zachodzi słonko, to jeszcze nie jest tak gorąco. I delikatną mam chrypeczkę, trochę kaszle, ale myślę, że bryza oceaniczna na pewno mi pomoże w tym, żeby się z tego wyleczyć. Także zapraszam na kolejną część tego filmu. Mordeczki. Także witam ponownie, mili Państwo. Tak wygląda Zdzichowa jaskinia. Tutaj już się wyłania po lewej stronie panel słoneczny, ogródeczek warzywny. I wchodzimy do środka, pięknie zasłonięte palmami. Mamy salon z kuchnią. Wszystko jest naprawdę bardzo ciekawym ułożeniu. Myślę, że tutaj dostęp jest bez problemu.
Hmm. Kucheneczkę mi zostawił, także dzisiaj sobie zjem na ciepło jedno jedzonko. Warzywka jakieś, jeszcze mandaryneczki, bardzo miło. Tutaj jest stanowisko myjące. I co? I trzeba się rozgościć po prostu. Pogadamy sobie trochę, co tu się wydarzyło. Jeszcze muszę poszukać głośniczka, bo gdzieś zostawiłem głośniczek i nie wiem gdzie. Być może w plecaku, być może gdzieś indziej. Bo, a, już go widzę. Także proszę Państwa, pierwszy pełny dzień był pełen wrażeń. Wstałem sobie, poszedłem na zakupki. Chyba już wspominałem o tym, ale powiem jeszcze raz, na plażę, sprawdzić, jaka jest woda. Dzisiaj oprócz tego, że robię ujęcia w miejscu, w którym będę spędzał czas przez najbliższe parę dni, miałem iść na plażę, ale ta zachrypnięte gardło nie za bardzo mnie do tego przekonuje. Więc posiedzę sobie trochę, poodpoczywam, być może odpalę jakiegoś streama, skoro mam tutaj prąd, mam wystarczającą ilość internetu, żeby to uczynić. Więc bardzo możliwe, że też tak się stanie. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie streama, może coś pogadamy, może powiem wam, jakie mam plany. E, aktualnie muszę troszkę odpocząć, ponieważ wczoraj dzień adaptacyjny był zdecydowanie zbyt intensywny na mój y, rozleniwiony organizm. Zatem y, zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia komentarza, subskrypcji i lajka pod tym filmem, <laughs> żeby dotarło do jak największej ilości ludzi. Pozdro. Dobrze, także tak wygląda ten omlecik. To jest omlet ziemniaczany ze świeżych ziemniaków z chorizo. Opakowanie wygląda mniej więcej tak. W środku z drugiej strony go widać. Kosztował w Mercadonie około trzy dwadzieścia euro. Nie jest bardzo drogi. Zaraz jeszcze sobie wziąłem mandaryneczki na deserek, także zaraz będziemy degustować. No wygląda i pachnie spoko. Mam nadzieję, że to chorizo nie będzie jakieś takie zbyt intensywne, bo chorizo jest bardzo mocno przyprawione. Także zaraz się wszystkiego dowiemy. Oczywiście nie będę udawał, że znam się jak książulo, ale lubię jeść i wam powiem szczerą moją opinię. Także próbujemy. Spoko. Konsystencja taka trochę chrupkie, trochę mięciutkie. Pachnie, pachnie ziemniaczkami intensywnie bardzo. I to chorizo delikatnie tak podchodzi, takie, takie uszczknięcie tego chorizo. Mm. Mhm.
Smak taki, jakbyś wziął ugotowane ziemniaki, albo nie, świeże, świeże faktycznie. Świeże ziemniaki pokroił je w talarki i smażył na bardzo małym ogniu przez długi czas. Te ziemniaki są bardzo namoknięte tłuszczem. To chorizo jest fajne, wyczuwalne, ale nie dominuje tego, tego całego, tej całej kompozycji. Jest tam jeszcze jakaś cebulka, na pewno. Mhm. Nie wiem, czy tu są jajka. Jest to niby omlet, ale nie mam pojęcia. Bardzo możliwe, że są. Nie wiem, jak są jajka po hiszpańsku. Jest patata, huevo, chorizo, no jakieś cebula. No nie wiem. W każdym razie nie jest to jakieś bardzo dobre, ale jest smaczne. Na polskie cebulackie podniebienie zdecydowanie spełni swoją rolę zapełnienia żołądka i dostarczenia odpowiedniej ilości energii na długie spacerki po Teneryfie. Mhm. Mhm. Jest spoko, naprawdę. Polecam. Jakby ktoś miał sobie ochotę przekąsić, no to jest ok. Mhm. A, to nie jest reklama, ale ja jako wielki fan energetyków znalazłem takiego otóż energetyka Full Tropic w Mercadonie również. Teraz jest chyba w promocji, kosztuje dziewięćdziesiąt centów i jest za przecudowny, przepyszny. Ma tam sobie koncentratu na pewno jakiegoś owocowego z melona. Jest tak, zumos de frutas a partir de concentrados dziewięć procent mango, uva, nan, naranja, manzana, pina, fruta de la passion. Jest naprawdę bardzo dobry, jak na energetyk, jak na energetyka smakuje jak taki soczek. Ogólnie bardzo dobre są soczki na Teneryfie. Nawet te zwykłe lidlowe, jakieś Solvita. Bardzo smakują naturalnie, owocowo. Przynajmniej dla mnie. Wiadomo, jest w nich dużo cukru, ale są po prostu dobre. Zwykły soczek za dziewięćdziesiąt centów, czy tam za euro pięćdziesiąt litrowy jest sześćdziesiąt tysięcy razy lepszy niż te soki, które mamy w Polsce. Także naprawdę bardzo polecam. Były również bananki Canaria, patato de Canaria, platato. Nie wiem, uczyłem się hiszpańskiego w samolocie, już zapomniałem. Platano, o.
I bananki kosztowały euro osiemdziesiąt, ale te teneryfiańskie bananki są po prostu niebo lepsze od tych, które my mamy w sklepach. Są słodziutkie, są o, o troszkę mniejsze, nie są aż tak proste, gdy się traf, przepraszam, się trafi na takiego prostego, one są ładnie tak zakrzywione, taki uśmieszek i gdy takiego bananka skosztujesz, po prostu chce się żyć. Naprawdę bananki są kozackie, tak samo melony i różne inne owoce. Na Teneryfie smakują o wiele lepiej, ponieważ dojrzewają w naturalnych warunkach, a nie w siatce z azotem czy z innymi różnymi chemicznymi rzeczami. Chociaż te bananki, wisząc już na drzewach, są oplecione w jakąś folię. Ale to chyba nie jest to. To chyba nie jest to, co my mamy w sklepach. To jest po prostu natura, troszkę plastiku, mikro, ale warto, naprawdę bardzo warto. Także tym miłym akcentem jedzeniowym kończę ten film. Będę kręcił niedługo spod wody. Tak, zaopatrzyłem się w kamerkę i sprzęt y, uszczelniający, żeby móc nakręcić piękne teneryfiańskie oceaniczne dno. I będę również podróżował po różnych jaskiniach, po różnych innych ciekawych miejscach, takich jak być może góry Anaga, być może udam się w miejsce, w którym Budda chciał zrobić ujęcia z drogi, która występowała w Szybkich i Wściekłych, jako że jest tam możliwość pieszego przejścia w określonych godzinach. Chyba się tam wybiorę. Mam naprawdę dużo ciekawych miejsc do odwiedzenia. Jak na razie to jest taki, in, taki odcinek pilotażowy, zatem zapraszam wszystkich po raz kolejny. Wiem, powtarzam się, ale będzie warto. Będzie warto, na pewno będzie warto. Peace!